Witam wszystkich 28 października, końcówka u mamy. Pada deszcz, myślałam, że coś porobię, a tutaj nie za bardzo. Ten winobluszcz jak co roku wygląda przepięknie, chociaż w tamtych latach jeszcze oplatał drzewo. W tym roku jakoś tam te liście spadły i nie wygląda to tak spektakularnie, ale na dole przepięknie. Śliczny. Krótki obchód u mamy. Tu jeszcze czekamy, będzie niedługo koszenie ogrodu. Bardzo lubię te owoce pięciornika, przepraszam, ognika oczywiście. Taki trochę niewyraźny obraz wyszedł ognika szkarłatnego. Natomiast, co ciekawe, jeszcze cały czas kwitnie ten tytoń. My pierwszy raz go zasiałyśmy, ja go zasiałam tutaj w kubełku. A on w tym kubełku sobie tak tutaj kwitnie. W lecie trochę cierpiał. Tu na tle tych magnolii i lilaka, które przebarwiają się bardzo pięknie. I różyczka jeszcze obok. No kwitnie i kwitnie, może już który długi miesiąc na pewno. Także tutaj będziemy robić ogrodowe harakiri, bo niestety no rozrósł się, ta trawa się rozrosła, te samosiejki, nawet nie ma co tam wchodzić. To, co lubię o tej porze roku, to są właśnie te żółte kolory. Bardzo mnie to cieszy, to jest ta pora roku, że jeszcze nie jest tak depresyjnie, bo nie wiem, ten żółty kolor wpływa pozytywnie na nasze samopoczucie. Zawsze tak mam co roku i chciałam nawet pojechać sobie gdzieś na jakąś przejażdżkę, zobaczyć na jakiś las. Też to, co cieszy, to posiadanie własnych owoców w ogrodzie. Uważam, że nawet jak się ma najmniejszy ogrodeczek, taki jak ja mam przy bliźniaku, to też powinno się mieć swój jakiś owoc, więc ja staram się, żeby o każdej porze roku coś było. Teraz mam winorośle, resztkę swoich i <laughs> częściowo od sąsiada. Piękny ten żółty, prawda? Pięknie to wygląda. I troszkę mam agrestu właśnie, troszkę mam porzeczek, w donicach mam nawet truskawki. Także każdy powinien coś mieć. Nawet w donicy przecież można coś mieć. Także, no właśnie. Tak patrzę na te liście, bo to pewnie taki ostatni już obraz.
A tu jeszcze orzeszki pewnie pod orzechem są. Zrobię takie kółko dookoła domu, że niedługo będzie tu wyglądało inaczej, więc może ostatni taki filmik z tego sadu, który jest jeszcze przed naprawą, <laughs> przed ścinaniem. Tutaj nasze śliweczki, nie wszystkie dałyśmy radę. Tutaj z tyłu tam stoi autko i tu żółte liście przepiękne od czereśni oczywiście. Także wydaje mi się, że w niektórych językach, nie wiem, może w ukraińskim na październik się mówi chyba liścień, ale muszę to sprawdzić. W każdym razie coś mi się z liśćmi tam kojarzy. U nas się mówi listopad, ale najwięcej liści to jest właśnie tak na przełomie października i właśnie listopada. Także strasznie ten obraz lubię. A na przykład taki widok, gdzie jest ta nasza nowa altana, Anno Domini 2025. Znaczy to nie wygląda pięknie. Tu po lewej te miskanty przebarwione na żółto i ta piękna biała altana, naprawdę ślicznie. Cały czas jakiś kolorek, coś tu się zdarza. Ta róża, która normalnie się nie rzuca w oczy, lawender, coś tam chyba Dream. Przebarwione też hortensje Vanilla Fraise. Z tyłu też jakieś inne drzewka, się zastanawiam, to są pewnie jakieś derenie. To jest jeszcze złotlin, kwitnie najpiękniej chyba pomponella u mamy. Pomponella i jeszcze hosty przebarwione. To, co mówiłam wcześniej, cały czas jeszcze kwiaty na Planten und Blomen. Co to jest za cudowna róża? Przyznaję się, że zamówiłam sobie drugą taką samą do siebie. I też zrobię doświadczenie w tym roku, bo pięknie kwitnie tutaj, jak moja mama to mówi, georginia, czyli ta dalia, którą zasadziłam w ziemi. No, wiem, że u niektórych już przemarzły, ale tutaj u mamy, my jesteśmy tutaj Team Wrocław, tutaj u mamy właśnie osłonięty, tak się tu stworzyło taka jakaś enklawa pomiędzy tą altaną a tymi krzewami i starymi pieńkami, tak można powiedzieć, i między różami okrywowymi. I w sumie w efekcie ta georginia, czyli dalia, wcale nie przemarzła i być może ja zrobię doświadczenie, zostawię ją na zimę. Nie wiem, co wyniknie z tego. No, nie kosztowała majątek, ale może sobie da radę. Jeszcze nawet jest w pąkach niektóre łodyżki, więc Iwona już nie kwitnie, resztka róży Balu, druga Vanilla Fraise u mamy, to tą z małych sadzoneczek nawet zasadziłam z 2 lata temu tutaj. Natomiast ciekawe, rzuciłam sobie gdzieś tam pod koniec lata tak garść nagietków. To są świetne tak naprawdę rośliny. Naprawdę, ile kosztuje jedno opakowanie nagietka? No 2 zł, 3 zł, nawet czasami mniej na wyprzedaży.
Czy to nie cieszy oka? Że niewiele trzeba. Tak samo te przebarwiające się liście rugos. Rugozy są pod wieloma względami fajne, chociaż moim zdaniem te nowe produkowane w ostatnich latach w szkółkach są jakieś słabsze i herlawsze niż te, co były kiedyś. I trochę mamy tutaj zarzut. To pewnie wynika z tworzenia różnych hybryd. Natomiast klasyczna rugoza, taką, co się kupiło parę lat temu, no to to jest twarda róża, która wszystko <laughs> przetrwa, ale jeszcze ma o tej porze roku często owoce. Ta akurat nie ma, natomiast kolejny atut rugoz, że się pięknie przebarwiają. Bardzo fajne róże. I tu obserwuję wsadzoną w tym roku gaurę. Myśmy nie miały wcześniej gaur. Ja u siebie mam w donicy dwie chyba. Tu mamy jedną, wsadziłam do ziemi i kurczę, listopad prawie, a ona się ma świetnie. Te gaury będę obserwować, zobaczymy, jak w zimie sobie poradzą. Tu nawet, kurczę, jeden pomidorek się jakiś zasiał. <laughs> Cud po prostu. Sam się chyba zasiał, bo ja go tutaj nie sadziłam bynajmniej. Pewnie zmarznie lada dzień. No i jeszcze też nie wycinamy, chyba że mama w końcu nie wytrzyma. Tu przy altanie cały czas ta wspaniała mieszanka. Najpierw to tutaj kiedyś były zawsze właśnie aksamitki i też przede wszystkim titonie, a w tym roku to już jest mieszanka czterech rzeczy bardzo fajnych. Mianowicie tu są właśnie jeszcze niektóre kwiaty titonii. W tle ostnica to dwójka, ponytail. Trójka to te aksamitki wzniosłe. Tu właśnie te titonie. I czwórka to są miskanciki, które tu wsadziłam jako maluszki. Ten to na pewno był bukle. A ten właśnie nie wiem, czy to był bukle, bo liście mają dokładnie takie same. Czy to jest po prostu w innej fazie bukle, czy czasami bardzo trudno to jednoznacznie stwierdzić, czy to jest już inny, bo te sadzonki, pamiętam, sadziłam z 2 lata temu, chyba w listopadzie, a nawet w grudniu już miałam zmarznięte ręce, już było ciemno i jak ktoś sadził w takich warunkach, to wie, o co chodzi. I jeszcze tak pokażę z takich rzeczy, co kwitną o tej porze, trzecie kwitnienie złotlinu. Strasznie lubię te krzewy. U mnie w ogrodzie padły, bo miały za mało miejsca. U mamy udało mi się dwa, że przeżyły. Nawet się rozrosły. I też co o tej porze kwitnie, muszę to pokazać. U mnie też nawet w dziurach rosną między płytkami wyżliny, czyli lwie paszcze. I kolejny przykład taki jak nagietek czegoś, co kosztuje 2-3 zł, a kwitnie do mrozów. I tutaj też, tu były pomidorki, ale pomidorki, chociaż praktycznie jeszcze jest parę. No widzicie, listopad prawie, a pomidorka sobie zjem gruszkowatego. Nie ma to jak własne. Pycha.
No ale chciałam powiedzieć o nasturcja. Jeden z moich ulubionych kwiatów sianych. A tak na marginesie przyjął tu między tymi różnymi bylinami i różami przyjął się, widzę też zawilec japoński. Taki jakiś odmianowy. I na koniec tam nie będę pewnie mówić, bo tu liście jaśminowca, bo tam sąsiadka może gdzieś już być, ale pokażę jeszcze różę rozannę między aksamitkami. Przy samym wjeździe do domu mamy. Tą rozannę posadziłam w tym sezonie. Pięknie kwitnie. Jeszcze ta wuła się przebarwia. Już pokażę. Bosko, prawda? No i na zakończenie aksamitka wyniosła i rozanna. Voilà. No tak, no to dobrego wtorku wszystkim. <laughs> Przypominam, końcówka października.